Cześć kochani. Załóżmy, że spekulujemy, jakie emocje dominują u osób biorących konkretne substancje lub uzależnionych od konkretnych zachowań. Zróbmy coś w rodzaju porównania. Ludzie jako jednostki, jako indywidualności są różne, ale możemy zbadać dominujące motywy emocjonalne związane z każdą z tych substancji lub zachowań. Oto specjalnie dla Was lista przygotowanych interpretacji. Numer 1. Alkohol. Dominujące emocje. Ucieczka od rzeczywistości, od bólu, od presji społecznej. Wstyd, zwłaszcza po zażyciu lub w trakcie napadów chronicznego picia. Euforia, chwilowa, szczególnie na początku. Samotność, zarówno jako siła napędowa tego uzależnienia, jak i jej skutek. Nostalgia, poszukiwanie dawnych wersji siebie lub lepszych czasów, pogoń za przeszłością. Numer 2. Nikotyna, czyli palenie lub vaping. Dominujące emocje, lęk. Palenie jest tu często stosowane w celu jego ukojenia lub regulacji. Niepokój. Potrzeba wypełnienia przestrzeni lub czasu. Kontrola. Iluzja posiadania przycisku z pauzą. Izolacja. Gdy idziemy na papierosa, zarówno izolujemy się, więc przynosi to jednocześnie komfort i stanowi barierę. Samokaranie, czyli po prostu masochizm, moi drodzy, zwłaszcza u przewlekle długoterminowych użytkowników, w pełni świadomych skutków zdrowotnych palenia papierosów. Numer 3. Kofeina, czyli kawa, napoje energetyczne, wszystkie tego typu rzeczy. Dominujące emocje, siła napędowa, ambicja, pilność, produktywność. Lęk, maskowany lub nasilony, zależność, często związana z tożsamością, wiązaną z rytuałem picia substancji lub po prostu z rutyną. Samooptymalizacja, chęć bycia lepszym lub bardziej wartościowym, czyli niskie poczucie własnej wartości. Niecierpliwość, brak cierpliwości, niesamowicie powszechne w naszym społeczeństwie. Przyspieszona psychicznie i fizycznie osoba wydaje się mieć swoją niecierpliwość pod kontrolą, ale tak naprawdę spala swoją własną energię, spala świeczkę z obu stron. 4. Konopie indyjskie, czyli po prostu zioło, marihuana, dominujące emocje. Ciekawość, zarówno duchowa, jak i psychologiczna. Odłączenie, odpadnięcie od stresu, od ego, od całej struktury tej rzeczywistości i naszej osobowości.
Bycie zadziwionym, oczarowanym, kreatywność, nowość, odmienna percepcja, to wszystko takie łatwe, piękne, czasami zbyt mocno. Odrętwienie, czyli jest to w pewnym sposób mechanizm radzenia sobie, mechanizm próby zareagowania na bycie znieczulonym, na bycie zdemotywowanym, na bycie leniwym. Komfort, poszukiwanie bezpieczeństwa emocjonalnego, po prostu. Substancje psychodeliczne, takie jak LSD, psylocybina, DMT. Dominujące emocje to podziw wobec bytu, istnienia i siebie. Strach, utrata kontroli, rozpad ego, szaleństwo. Tęsknota za połączeniem ze sobą, z ludźmi, z Bogiem, z czymś więcej, z prawdą, z uzdrowieniem. Transcendencja. Poszukiwanie sensu wykraczającego poza siebie. I wreszcie oczyszczenie, czyli konfrontacja z ukrytym materiałem emocjonalnym. MDMA, czyli po prostu ekstazy. Dominujące emocje to miłość, często przepełniona, zbyt silna i bezgraniczna. Samotność, paradoksalnie uwydatniona przez więzi. Zaufanie, prawdziwe lub sztucznie wzmacniane. Uniesienie, uwolnienie nagromadzonej energii emocjonalnej. No i potrzeba akceptacji, dotyku, potwierdzenia. Punkt siódmy to kokaina. Dominujące emocje, władza, wygórowana pewność siebie, ego, strach przed niekompetencją lub utratą kontroli, rozpacz, pogoń za wzlotami, sukcesem, za energią, wyższość nad innymi. To po prostu chwilowa iluzja, ale jakże silna. No i paranoja, nasilająca się przy przewlekłym stosowaniu. Dalej mamy punkt ósmy, czyli benzodiazepiny, czyli Xanax, Valium. Dominujące emocje, strach przed światem, przed samym sobą, przed pamięcią. Odrętwienie, znieczulenie bólu lub urazu. Wstyd, który wynosi się ponad potrzebę ucieczki przed samym sobą, często również poczucie winy. Rezygnacja. Rezygnacja z radzenia sobie naturalnie. Próba sięgnięcia po nienaturalne, silne chemiczne wsparcie. Wrażliwość, głęboko ukryta, lecz obecna, często powodująca ataki paniki. Punkt dziewiąty to opioidy, czyli heroina, fentanyl, leki przeciwbólowe na receptę. Dominujące emocje tutaj to przede wszystkim pustka. Za mamą, za matką, za bezpieczną macicą. Próba wypełnienia wewnętrznej pustki. Może pustka przed Bogiem, pustka przed własnym ojcem, przed rodziną, przed poczuciem bycia u siebie. Żal, często nieprzepracowany i bardzo głęboki. Ulga, zarówno w bólu fizycznym, jak i emocjonalnym. Porzucenie. Głębokie poczucie braku miłości, bycia niezauważanym. Beznadzieja. Wówczas sedacja staje się azylem.
Punkt 10 to ketamina. Dominujące emocje, dysocjacja, oddzielenie, emocjonalne oderwanie się od bólu lub od siebie, surrealistyczne zdumienie, ucieczka od codzienności, bezradność, która wkrótce przekształca się w obojętność, dryfowanie, gdzie nie trzeba zastanawiać się nad problemami codzienności, tęsknota za transcendencją i uwolnieniem oraz alienacja, bycie odseparowanym, poszukiwanie ponownego połączenia poprzez dystans. Tutaj mogę wam powiedzieć, że dysocjanty to nie są zabawki. Są nadzwyczaj popularne, szczególnie w ostatnich czasach. Ja kiedyś straciłem bardzo, bardzo dobrego kumpla, dobrego znajomego, który bawił się właśnie w takie rzeczy. I tak się, słuchajcie, zdysocjował, że po prostu stracił kontrolę nad swoim autonomicznym układem nerwowym, albo raczej autonomiczny układ nerwowy stracił kontrolę nad podstawowymi parametrami podtrzymującymi jego własne życie i po prostu koleś się udusił. Stracił kontrolę nad własnym układem mięśniowym, nie mógł nabrać oddechu i po prostu się zdysocjował w taki sposób, że już nigdy więcej żaden z nas nie miał okazji się z nim spotkać. Punkt 11. Nootropiki, czyli modafinil, rozmaite racetamy, prawda, piracetam i tak dalej. Rozmaite wzmacniacze kognitywne. Dominujące emocje to niepewność, strach, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, intelektualnie, psychicznie. Perfekcjonizm, dążenie do kontroli i precyzji. Wątpliwości co do siebie samego. Porównywanie się z innymi intelektualnie lub strach przed przeciętnością. Niepokój. Brak produktywności lub lęk o jej rozproszenie, o niemożliwość osiągnięcia właściwych wyników. No i wzmocnienie samego ego, czyli poprawa samopoczucia poprzez osiągnięcia. Punkt 12 to są słodycze, moi drodzy. Cukier, śmieciowe jedzenie. Dominujące emocje to komfort, często związane z dzieciństwem i z naszym własnym wychowaniem. Samotność. Wypełnianie nieobecności konkretnymi doznaniami. Samouspokojenie, czyli nagroda po stresie lub bólu. Wstyd wynikający z braku kontroli lub złego samopoczucia. Nostalgia, tęsknota za niewinnością, za prostszymi czasami. Ucieczka, zaklejanie naszych własnych emocji. Zajadanie się, aby nie musieć przejeść, przetrawić naszych własnych odczuć. Punkt 13 to pornografia. Dominujące emocje, izolacja, ekspresja seksualna, ale w samotności. Kontrola. Bezpieczeństwo emocjonalne bez prawdziwej intymności. Nikt nas nie może skrzywdzić. Poza nami samymi.
Paradoksalnie to poczucie kontroli daje użytkownikowi iluzję większej mocy. Nie musi się on odkrywać, nie musi się rozbierać, nie musi się wystawiać na, prawda? Wstyd związany z tajemnicą lub kompulsywnością. Jak tu teraz spojrzeć komuś w oczy? Pragnienie, autentyczne lub, lecz niestety niewłaściwie przemieszczone lub rozproszone. No i pustka. Chwilowa satysfakcja, po której następuje kompletne oderwanie od rzeczywistości, zapaść. Punkt 14 to hazard, gdzie dominujące emocje to rozpacz, potrzeba ukryta oczywiście, niewyrażona, niewysłowiona zmiany, przełomu, pewnego rodzaju zbawienia, nadzieja, irracjonalna i krucha, ale bardzo trwała, uzależniająca, dreszcz ryzyka, adrenalina i kortyzol, czyli poczucie takiego życia na krawędzi, pomimo niebezpieczeństwa. Wstyd, zwłaszcza po dużej stracie, fantazja o kontroli, wiara w pokonanie systemu lub losu. Każdy z tych punktów, każda z tych substancji, każda z tych kolekcji stanów emocjonalnych i efektów odnosi się do pewnego rodzaju strategii emocjonalnej, często podświadomej, której ludzie używają do radzenia sobie z bólem, tożsamością lub tęsknotą. Można by to fajnie uporządkować, przedstawić rodzaj wykresu emocjonalnego, lub takiego opartego na ucieczce albo kontroli. Przygotowując to, czułem, że pewne emocje pojawiały się ciągle, na przykład poczucie wstydu albo samotność, prawda? I można też zauważyć, że nie wszystkie z tych charakterystyk wydają się negatywne, prawda? No bo co jest złego na przykład w ciekawości, tak jak w przypadku palenia zioła, tak? Albo co jest na przykład złego w poszukiwaniu uniesienia albo innych tego typu rzeczy. Można oczywiście zgodzić się chyba tutaj, że to nie substancje są dobre lub złe, ale raczej kontekst, w jakim użytkownicy z nich korzystają, prawda? I jeśli jesteście osobą, która odniosła sukces i wypijecie sobie puszkę Pepsi Max, naprawdę nie wpłynie to negatywnie na wasze zdrowie, prawda? Pojawia się wtedy, kiedy ta Pepsi Max staje się rodzajem ucieczki, kiedy staje się rodzajem takiego wentyla bezpieczeństwa, którego musimy używać, z którego cały czas musimy upuszczać to powietrze, bo inaczej będziemy się czuli nie do końca dobrze. To jest chyba najważniejsze. Większość z tych emocji oczywiście wskazuje na pewne braki. I te wszystkie kompulsywne zachowania, czy też substancje dają Takie szybkie uwolnienie dają bardzo szybką możliwość poradzenia sobie z danym stanem, prawda? Prościej jest kupić sobie paczkę ciasteczek, gdy zostaliśmy kiepsko potraktowani w naszej pracy, najeść się, poczuć chwilową zwyżkę serotoniny i innych neuroprzekaźników, aniżeli przetrawić to na spokojnie. Ale to, moi drodzy, jest właśnie prawdziwa siła. To, moi drodzy, jest właśnie dyscyplina. Nie jest to ani łatwe, ani nie przynosi jakichś wielkich nagród w postaci gigantycznych efektów od razu, ale długoterminowo zawsze zaprowadzi Was znacznie dalej. Jeśli komukolwiek ten materiał się w czymkolwiek przydał, proszę roześlijcie to dalej, zostawcie łapkę w górę, wartościowy komentarz i rozważcie wsparcie tego kanału przysłowiową kawą. Do usłyszenia następnym razem. Cześć.